Witam serdecznie, z tej strony ponownie Konti i zapraszam na kolejne Patch Notes 3.9.2c, które prawdopodobnie pojawi się już jutro, czyli w piątek 24 stycznia. Taki jest przynajmniej plan. Tutaj informują, że jutro, czyli w piątek czasu nowozelandzkiego, nie podali konkretnej godziny, więc prawdopodobnie będzie to jakaś taka w miarę znośna godzina. Pojawi się kolejny patch, który znów ma naprawić trochę rzeczy, trochę rzeczy ma usprawnić i tak dalej, <clears throat> żeby nie przedłużać więcej. Przechodzimy, czyli teraz mapy będą wyświetlać również ich Atlas Region, czyli prawdopodobnie chodzi o mapki, które albo będą mieć zmieniony jakiś wygląd ikonki, albo jeżeli chodzi o Map Stash Tab, będzie po prostu nam pokazywał, z jakiego regionu jest dana mapa. Dodatkowo trzymając Alt będziemy mieć wyświetlone, czy mamy ukończoną, czy mamy bonus objective zrobiony i Awakening bonus objective complete i tak dalej. Statusy będzie nam po prostu wyświetlać, więc będziemy mogli sobie bardzo łatwo i szybko sprawdzić, czy na tej mapie mamy zrobione wszystkie bonusy i tak dalej. Dodano obramówki do Mapstasha, czyli do tej zakładki z mapami, do Mapstasha, który będzie nam pokazywało, czy dana mapa jest pod wpływem jakiegoś Conquerora, czyli bardzo fajna sprawa, będziemy mogli sobie tylko przeklikiwać, nie trzeba będzie ręcznie wyszukiwać, na to wygląda po nazwach, tak jak Lex Proxima, czy jakieś tam Tyrn's Endy i tak dalej. Prawdopodobnie, jeżeli mapa będzie mieć jakiś influence na sobie, od razu będziemy mieć pokazaną ramkę. Prawdopodobnie będzie też jakiś kolor tej ramki, czy coś, żeby można było wiadomo oczywiście, żeby było wiadomo, do którego Conquerora jest przypisany dany influence i tak dalej. Dodatkowo wizualne jakieś bariery, indicatorsy, czyli jakieś tam pewnie znaczniki, czy coś w tym stylu. W centrum atlasu będą wyświetlać również informacje, który z Conquerorów został już pokonany. I oczywiście one zostaną usunięte w momencie, kiedy będziemy otwierać portal do Oka Burzy, czyli do walki z Sirusem. Tak więc też fajna sprawa, bo pytania jakieś, no czasami się zastanawiam też, jak na przykład nie grałem dzień czy dwa, wchodzę do gry i się zastanawiam, czy zabiłem już tego Conquerora, czy nie. Te znaczniki się powinny pojawić już jutro prawdopodobnie z nowym patchem, co jest całkiem spoko opcją, takim quality of life change, nie? Taka bardzo drobna zmiana, która tak naprawdę nie ma wpływu na rozgrywkę, a mimo wszystko jednak nam uprzyjemni bieganie po mapach, szukanie Conquerorów i tak dalej. <clears throat> Kliknięcie to jest świetne. Mam nadzieję, że to będzie działać tak jak myślę, bo też nie do końca wiem jak, ale chodzi o to, że klikając gdziekolwiek na cytadeli, w której nie będzie żadnego wsadzonego unikatowego Watchstone'a, będzie po prostu automatycznie socketowało dany kolor, jeżeli będzie on wolny, dany gemik, ten Watchstone. Świetna sprawa dla ludzi, którzy na przykład wyjmują sobie Watchstone, bo chcą mieć na Sirusa, albo po prostu mają jeszcze niepełny atlas, jeżeli chodzi o mapy i chcą po prostu zmniejszyć ilość dropiących map, na przykład tierów wyższych, jeżeli chcemy wyfarmić sobie tiery niższe i w celu uzupełnienia atlasu. Wydaje mi się, że to bardziej dla graczy SSF będzie taki bajer, gdyż na przykład ja osobiście już od dłuższego czasu kompletnie nie wyjmuję w ogóle Watchstone'ów, ale dla ludzi, którzy tak właśnie będą chcieli sprogresować właśnie na SSF-ie, czy po prostu ktoś, kto nie będzie się czuł na siłach, żeby iść na Sirusa od razu na full Awaken bonusie, na Awaken levelu Atlasu, jeżeli na przykład jeszcze nie ma pełnego ośmiopoziomowego Awaken bonusu i dopiero, że tak powiem, zmaga się z siłą swojej postaci w celu zbicia Sirusa, to będzie mógł sobie bardzo szybko wyjąć, później wsadzić z powrotem te kamyki i tak dalej. <clears throat> Poprzesuwane zostały również pozycje cytadel, które niejednokrotnie chowały się pod interfejsem. Trzeba było sobie przybliżyć atlas, poprzesuwać, dopiero wtedy mogliśmy zobaczyć te cytadele. Między innymi też właśnie było to irytujące w przypadku, jeżeli wrzucaliśmy lub wyciągaliśmy jakieś watchstone z tych cytadel. Też takie quality of life change, bym powiedział. No ale dobrze, że takie zmiany są, bo bardzo dużo ludzi jest mega wygodnych i chcieliby mieć, nie wiem, na komendy głosowe chyba różne rzeczy. Wsadź się kamyk, wyciągnij się kamyk, przenieś mi przedmiot. Już tacy leniwi niektórzy są, że dwa kliknięcia to jest już za dużo. No ale przechodząc dalej, opening a map that is affected by multiply of the same or similar sextant modifiers no longer consume a use of the duplicate sextant modifiers. Chodzi tutaj o to, że jeżeli mamy w jednej cytadeli wrzucone cztery sekstanty na poszczególne watchstone'y i trafią nam się takie same modyfikatory, to w tym przypadku będzie pobierało zużycie tylko z jednego sekstanta, z jednego watchstone'a tak naprawdę, więc nie, bo one się nie nakładały jakby na siebie i przynajmniej zaobserwowałem coś takiego, że jak miałem dwa takie same modyfikatory w jednej cytadeli, to po prostu jeden mod był na czerwono, że on jakby jest po prostu powtórzony i nie będziemy mieć z tego jakiegoś bonusu, bo one po prostu się nie stakowały ze sobą. W tym przypadku nie będzie pobierać z obydwu, tylko z jednego. Jak się skończą, później będzie pobierać z kolejnego Watchstone'a te wejścia, które nam zostały. Też spoko opcja. Mark of the Shaper and Mark of the Elder Unique Rings now grant both bonuses if your other ring is Shaper and Elder influenced. Zarówno Mark of the Shaper, jak i Mark of the Elder dają bonusy, jeżeli nasz kolejny, ten drugi pierścionek jest w zależności od tego, czy Shaperowy, czy Elderowy, w zależności od ringa, który nosimy. I teraz, jeżeli będziemy mieć z podwójnym influencem pierścionki, czyli będziemy mieć Mark of the Elder albo Mark of the Shaper w jednym slocie na pierścień, a drugi pierścień będzie z podwójnym influencem stworzonym za pomocą Awakener's Orba, to w tym przypadku te nasze znaki, te marki będą dawać bonus, tak jakbyśmy nie trzymali dwa pierścienie. Spoko opcja, da to prawdopodobnie kolejne możliwości do robienia buildów, tam jakieś attack damage, spell damage, jakieś tam jeszcze inne modyfikatory, już nie pamiętam dokładnie, co one dawały te pierścienie bezpośrednio, ale w każdym razie będzie można teraz dodatkowo zboostować postać właśnie takimi Shaper Elder Dual Influence itemami na pierścionkach. Ciekawe, czy to będzie się również z Disintegratorem trzymało kupy. Prawdopodobnie nie, bo Disintegrator ma opis, że for each Shaper or Elder item. Prawdopodobnie jak będziemy mieć hybrydową klatę, przykładowo Shaper Elder, to będzie to jednak liczone jako jeden przedmiot. No, jeżeli tak, to by to dawało jeszcze większe możliwości do grania pod Disintegrator Staffa. I okej, fajnie by było. Sirus teraz będzie dropił influence itemy, jeżeli będzie umierał. Prawdopodobnie będzie dropił losowe itemy, bo nie chce mi się wierzyć, że będzie dropił po jednym influence itemie z każdego jakby wpływu, z każdego Conquerora, ale spoko, zawsze jest to jakaś opcja, może wypaść coś fajnego, zwłaszcza że Cyrus ma 8-4 level przy 8-poziomowym Awaken levelu Atlasu, więc będzie nam dropił przedmioty item level 86, a takie itemki mogą być fajne w przypadku niektórych modyfikatorów. No i zawsze jest większa szansa na to, że wypadnie nam przynajmniej jakiś 8-4, 8-5 item level, jeżeli szukamy jakiejś fajnej bazy, która w rzeczywistości samą bazą może być warta całkiem spore pieniądze, tak jak było do tej pory z Elderem, z tym, wiecie, z tym plate'em, który ma w Implicicie. Zapomniałem nazwy, Astral Plate chyba to był, który miał w Implicicie resisty i taki Astral Plate jeszcze ligę temu 8 chyba 6 albo 8-5, 8-6 level chyba. Elder kosztował po 8 chyba czy 10 exów sama baza, więc prawdopodobnie są też inne przedmioty, które ze względu na samą bazę i jej item level będą warte dużo, więc tu zawsze jest to jakaś dodatkowa opcja na zarobek. Czemu nie? Immunity to shock now correctly prevents you from being shocked while standing in the desolation of the Awakener ground effect. Wygląda na to, że niewrażliwość na szoka nie do końca działała, jeżeli chodzi o ten cały ground Awakenera, o ten taki, te kulki bodajże to są, które tam piorunami świszczą i tak dalej, że na to wygląda, że to po prostu za bardzo nie działało, ta niewrażliwość na porażenie. Teraz ma ponoć działać.
Dodano wizualny znacznik na mapie w Map Stash tabie, który będzie which indicates if the Awakened Objective has been completed. A, że będziemy widzieć też w Map Stash tabie jakiś znacznik, który nam będzie mówił o tym, że Awakening Objective został skończony, czyli to jest ten dodatkowy bonus, który musimy tam, powiedzmy, zrobić mapkę, gdzie minimum mamy czwarty Awaken Atlas level i wtedy jak zrobimy tę mapkę, to dostajemy dodatkowe +1 i czyli 0,5% szansy na dropnięcie mapki wyższego tieru. To ma również być w jakiś sposób oznaczone. Spoko sprawa, bo do tej pory myślałem, że to już jest, ale jak się okazuje, chyba nie do końca było. Added a visual indicator to watchstones and watchstones socketed in citadels, which indicates whether or not they have a sextant applied to them. To jest też fajna sprawa. Teraz będziemy widzieć, na którym watchstone'ie mamy wrzucony jakiś sekstant. Do tej pory tego nie było widać, więc jeżeli ktoś sobie gdzieś powrzucał i później nie wiedział gdzie, to w sumie trzeba było przelecieć cały atlas, wszystkie sekstanty, wszystkie cytadele, nie sekstanty, tylko watchstone'y w cytadelach, posprawdzać, gdzie były sekstanty nałożone, gdzie nie. Teraz nie będzie trzeba od jutrzejszego patcha. Co może sprawi, że zacznę w końcu tych sekstantów używać, bo tak naprawdę to nie wiem, czy 100 użyłem od początku ligi. <laughs> Spoko. Added some additional modifiers to the pool of the modifiers that Awakened Sextants can apply. Dodatkowe mody, zwiększona pula modyfikatorów została do Awakened Sextantów, czyli to są te najwyższe, najsilniejsze, najwyższego tieru. Ciekawe, co nowego, zobaczymy, czy to będą jakieś całkowicie nowe modyfikatory, czy to będą przykładowo modyfikatory, które już były, ale z jakąś większą siłą, nie wiem, z większą mocą tego sekstanta. Fajnie było, jakby dodali coś nowego, typu na przykład, co można było na szybko wymyśleć, nie wiem, 10% większa szansa na dropnięcie influence itemów, nie? Spoko, zawsze coś. Portals to maps which contain a Conqueror encounter now use Zana's Portal Effect, czyli kosmetyczna zmiana. Jeżeli będziemy mieć otwierane mapy przez Zanę do Conquerorów już bezpośrednio, to portal będzie miał efekt portalu Zany. Nie wiem, w sumie to nie wiem, który to jest, ale. A, chyba ten taki kosmos? Taki kosmiczny chyba, to jest chyba portal efekt Zany. Jak pokonamy Sirusa, to ona nam otwiera ten taki kosmiczny, tak samo jak wchodzimy do niej na misję, to ona chyba otwiera też ten taki kosmiczny, taki malutki. To pewnie ten będzie otwierała, no spoko. Fixed a bug where maps that had already spawned influence for a specific conqueror had a lower chance to spawn influence than intended. Nie, powiem szczerze, nie do końca rozumiem, o co tutaj chodzi, ale ponoć rzadziej się <laughs> Spełniły, rzadziej się pojawiały influency, na to wygląda, niż było zamierzone. Wygląda na to, że po prostu rzadziej trafialiśmy na Conquerorów, zanim jeszcze ich trafiliśmy po raz pierwszy, chyba o to chodzi, ale głowy uciąć nie dam, że jeżeli nie mieliśmy influence efektu na danym regionie, czyli szukaliśmy Conquerora po raz pierwszy, żeby ten influence się zrespił, to wygląda na to, że szansa była znacznie mniejsza, niż GGG sobie założyło, przez co niektórzy ludzie faktycznie na czacie u mnie i nie tylko u mnie mówili, że już 15 map czy ileś przebiegli i dalej Conquerora nie ma, że już ich szlag trafia i w ogóle. Być może właśnie dlatego was szlag trafiał, że coś było nie tak po prostu z tym respieniem się tych influenców. Tylko że tu jest też informacja, że fixed a bug where maps that had already spawned influence for a specific conqueror had a lower chance to spawn influence than intended. Tu wydaje mi się, że może być jakiś błąd w tekście, ale no głowy nie dam uciąć. Already spawned influence for a specific conqueror had a lower chance to spawn influence than intended. Bo to jest w jednym zdaniu, jak widzicie. Tu nie ma kropki, nie ma przecinka. To jest w jednym zdaniu wszystko. W ogóle widzę, że tu Bex chyba nie używa przecinków. Ale to taki drobny off. Kropek używa, ale przecinków już nie. Okej, więc ciężko się będzie ustosunkować do tego podpunktu. Fix the bug where Conqueror's Exalted Orb didn't respect the cannot roll caster mods and cannot roll attack modifiers. Nie używam craftów z tym, aż tak bardzo zaawansowanych craftów nie używam, żeby blokować mody, ale wygląda na to, że exalty Conquerorów całkowicie to miały gdzieś, za przeproszeniem, nie respektowały, nie miały odpowiedniego szacunku dla tych craftów, że nie można rolować casterowych albo atakujących modyfikatorów, czyli dla casterów lub dla postaci używających ogólnie ataków. Czyli przykładowo, jeżeli użyjemy sobie cannot roll caster mods i craftujemy scepter, powiedzmy chcemy zrobić scepter pod atak, to można użyć cannot roll crafted modifiers i wtedy sobie rolujemy stricte atakujące lub jakieś tam resy i tak dalej. Defensywne modyfikatory, a w tym przypadku jak ludzie chcieli sobie zablokować przykładowo na daggerze jakiś attack modifier, żeby przykładowo nie wszedł flat fire damage, czy jakiś tam inny modyfikator, no tak mówię z głowy teraz, to nie do końca przejmowały się tym te egzalty i dalej mogły rolować modyfikatory związane z atakami.
Nie wiedziałem o tym, no bo też wszystkiego człowiek nie wie, jeżeli coś kogoś nie interesuje od strony faktycznie zrobienia czegoś, to no mało kto tak naprawdę szuka informacji, które takich globalnych, które nawet jeżeli nie potrzebuję tego, to chętnie się dowiem, jak to działa. Także kolejny jakiś bug tutaj, który ma zostać naprawiony. Fix the bug where portals to the Conqueror encounters could spawn in inaccessible locations. Były błędy, nie wiedziałem o tym. Faktycznie na GFL-u zobaczyłem, że gościowi się zrespił Conquerorowy portal do barana chyba za ścianą. Nie mógł w ogóle do niego wejść, więc jak nie wejdzie do niego, to praktycznie ma Conquerora spalonego, a co za tym idzie, jest w dupie, bo musi szukać go na nowo, przez co traci czas, a w przypadku, gdyby to był na przykład ostatni Conqueror do Sirusa, no to jest podwójnie w dupie, bo musi go na nowo szukać i jeżeli z tym tutaj bugiem, że one się nie respiły tak często, jak powinny, no to ktoś mógł parę godzin na tym stracić dosłownie i tak to mniej więcej wygląda, nie? Fixed a bug where applying a sextant to a watchstone socketed in a citadel could generate the same or a similar modifier which was already on another watchstone in the same citadel. Wygląda na to, że w tym przypadku zostaje jakby zablokowana możliwość wyrolowania tego samego modyfikatora za pomocą sekstantów na innym watchstone'ie w tej samej cytadeli. Czyli przykładowo na zielonym mamy, nie wiem, extra damage as fire, przykładowo, to na żółtym już ten mod w teorii nie powinien móc się pojawić. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Fixed a bug where various modifiers found on the Precursor emblem unique ring were not affected by quality applied by catalysts. Precursor's Emblem to jest chyba jeden z tych pierścieni, które dropią z Delve bossów, gdzie tam trzy ringi łączymy i dostajemy jakieś fajne rzeczy związane z charge'ami. Prawdopodobnie to jest jeden z nich. No, niektóre katalizatory nie bardzo chciały, że tak powiem, współpracować z tym pierścieniem. Również tu jest kolejna informacja dotycząca katalizatorów, Prismatic w tym przypadku katalistów, które nie do końca podnosiły Chaos Resy. Fixed a bug where various Chaos Resistance modifiers were not being increased by quality applied by Prismatic Catalysts, czyli po prostu no, nie do końca te Prismatic Catalysty chciały współgrać z Chaos Resami na przedmiotach. Fix various performance issues that could occur when encountering Conquerors and their monsters in maps. Delikatna poprawa, zobaczymy, jak bardzo. Znaczy nie jest tu też napisane, że jest to delikatna poprawa. Ja to z góry już zakładam, że delikatna, bo no nie ukrywajmy, nie oszukujmy się, no ciężko jest poprawić jakoś bardzo jakość działania gry i tak dalej. Dlatego stwierdziłem odgórnie, że delikatna poprawa, zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli chodzi o Conquerorów i ich potwory, które nam się pojawiają na mapach, no niektóre mobki, jak sam się spawnią, czy to z portali, czy robią z nieba, no to faktycznie potrafią przyharatać trochę wydajność i płynność działania gry, więc ponoć ma to być zmniejszone, to masakrowanie naszej płynności, naszych klatek na sekundę i tak dalej. Zobaczymy. Fixed a visual bug where only the creator of an area would see the organ collection graphic when killing Metamorph targets. Rzadko gram w partii, ale wygląda na to, że był bug wizualny, gdzie tylko twórca lokacji, czyli osoba pierwsza, która wchodzi na lokację, jest jakby osobą, która stworzyła tę lokację, co też jest brane pod uwagę przy ustawieniach w grze, jeżeli chodzi o allocation, czyli o przypisywanie do przedmiotów. Jeżeli na przykład ja mam permanent allocation, otworzę u siebie mapę, ale ktoś inny z mojego party ma short allocation i on pierwszy wejdzie na tę mapę, to w dużej mierze będzie short allocation ze względu na to, że tak jakby ta druga osoba jakby stworzyła tę lokację. No i po prostu tutaj tylko i wyłącznie twórca lokacji miał prawidłową grafikę, tą animację, jak zabijaliśmy potworki, które miały w sobie organy później do stworzenia metamorfa. Nie zwracałem na to uwagi, dla mnie są to takie pierdółki, które do niczego mi nie są potrzebne, no ale po coś to zostało tutaj wspomniane, prawdopodobnie ludzie, którzy lubią takie bajery, zgłosili to jako bugi i tak dalej. General Improvements, Unique Maps. Unique maps can now once again be searched by name on the atlas. To jest spoko opcja. Kiedyś właśnie szukałem unikatowych map, później, kurde, nie wyszukiwało mi ich. Zapomniałem oczywiście, jaka była baza, więc szukałem po całym atlasie, która to mapa. Więc teraz będzie można z powrotem szukać map unikatowych, Mao Kun, Perandus Manor i tak dalej, gdzie one są. Będziecie mogli sprawdzać, czy macie je zrobione. Oczywiście można to również przez Map Stash Tab sprawdzić, po prostu macie tą kreskę pod mapą. Czy jest to mapka zrobiona, czy też nie, czy z bonusem, czy bez. Divination cards which grant Shaper-related items now have their Shaper background once again. I teraz się pojawia pytanie, czy tu chodzi o art już na karcie, obrazek, że będzie miał to shaperowe tło dla przedmiotów, które będą mieć w jakimś stopniu powiązanie z Shaperem, czy będą to właśnie Shaper Influence itemy, czy będą to jakieś unikatowe przedmioty, które na przykład są przypisane tylko dla Shapera i tak dalej. Czy po prostu karta będzie mieć Shaper Influence, tak jak są po prostu przedmioty normalnie, czyli wypada nam Shaper Foil i mamy ten kosmos na Shaper, na tym foilu w tle. Czy karty będą mieć to tło, czy po prostu na obrazku, zobaczymy. Maps that are influenced by the Shaper or the Elder have now a fancy background or border.
Czyli również mapki z influencem Shapera Eldera będą mieć jakieś super fikuśne tło lub jakąś obramówkę. Zobaczymy już jutro. Bug fixes. Fix the bug where ignites applied to Explosive Arrow sometimes dealt no damage. Jak graliście Explosive Arrowem, możliwe, że dlatego się wkurzaliście, że build nie działa, bo niektóre ignite'y, jak widać, nie zadawały obrażeń. Fajna sprawa, nie? Wyszło to po prawie półtora miesiąca ligi. A dużo ludzi zaczynało na przykład granie Explosive Arrowem na lidze, bo nawet ode mnie z klanu ludzie zaczynali, więc fajna sprawa. Fix the bug where volatile dead orbs didn't detonate when reaching the maximum amount allowed, 60. Czyli był jakiś bug, gdzie jak osiągnęliśmy maksymalną liczbę kulek tych volatile dead, czyli 60 w tym przypadku, tak jak to jest informacja, to no nie bardzo chciały wybuchać. Czyli też trochę częściowe udupienie grania pod Volatile Dead. Fix the bug where the terrain generator failure could occur when entering the plaza map. Nie wiem, tu chyba chodzi o nieładujące się tekstury albo coś w tym stylu, nie wiem. Terrain generation failure na mapie Plaza. Chyba że po prostu na mapie jakieś te drzewa, czy jakieś tam inne rzeczy może się nie ładowały, nie wiem. Ciężko stwierdzić. Fix the bug which prevented using the time portal to leave an incursion. No tak, chwilę im zeszło, że jak wchodziliśmy do Alwy spotkanej na mapie, to niejednokrotnie zdarzało się, że ludzie nie mogli wyjść z portalu, musieli czekać, aż się po prostu czas skończy, wtedy ich wyrzucało. Fixed a bug introduced in 3.9.0 that made the Miracle Map device much bigger than intended. Miracle Map device to jest bodajże MTX dla naszego urządzenia otwierającego mapy. I okazało się, że było ono ciutkę większe, niż planowali. Zostało to naprawione. Fixed a client crash that could occur when getting near party members who were using the Chains of Command unique body armor. Czyli jeżeli graliście z ludźmi, którzy używali Chains of Command, unikatowej klaty, to mogło crashować ludzi, którzy podbiegli zbyt blisko was. Nie wiem, jaki to ma sens. Nie pamiętam też dokładnie na chwilę obecną, co Chains of Command robi. Można sobie to oczywiście sprawdzić, ale jeżeli podchodziło się zbyt blisko do ludzi z tą klatą, to crashowało grę. Okej, spoko. Tyle ode mnie. Kolejny patch za nami, że tak powiem, przynajmniej jeżeli chodzi o omówienie patch notesów, gdyż patch będzie dopiero jutro. Zobaczymy, jak to będzie działać w praktyce. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy wam cieszą te zmiany? Czy są tu jakieś problemy, z którymi rzeczywiście również wy się borykaliście i mieliście przez to problemy lub odechciewało się wam grać? A wiem, że w wielkiej liczbie osób już się odechciewa grać przez to wszystko, co się dzieje w grze.
Osobiście też już jestem zdemotywowany, ale jeszcze się jakoś o dziwo trzymam. Może dlatego, że pogrywam sobie również w jakieś inne gierki w międzyczasie, co możecie zobaczyć na streamach. Tak więc jeszcze raz tyle ode mnie. Jeżeli ktoś ma ochotę, zostawcie suba. Brakuje mi już tylko kilku dosłownie do 1800. Do 2000 może się uda dobić jeszcze w pierwszym kwartale. Zobaczymy. Tak sobie założyłem taki cel, że do końca marca 2000 subów. Ciekawe, czy coś z tego wyjdzie. Jeżeli macie ochotę, zostawcie suba. Jeżeli wam się podoba, dajcie łapkę w górę. Ponoć to zwiększa zasięgi, więc może dotrzemy dzięki temu do nowych odbiorców. No a jeżeli ktoś już bardzo będzie miał ochotę, to zapraszam do wspierania kanału przyciskiem tym tam niżej, gdzieś tam on się znajduje. I tyle ode mnie, jeszcze raz, po raz kolejny już to mówię. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach, do zobaczenia na streamach. Cześć.